Okropne. Co ty robisz, ciociu? To, Samajro, to ghee. Jest bardzo zdrowe. Wiesz, w Raćkocie... Mieliśmy wielki dom w Raćkocie. I mama chodziła w bardzo odległe miejsca. Robili tam ghee na jej oczach, a ona nas potem karmiła. O, sama popatrz, jaka siła. Ciociu, nie denerwuj mnie z rana. Nie interesują mnie twoje opowieści. Nie zamierzam jeść tej paraty. Wiem, Samajro. Mamy dla ciebie dokle. Wiem, że jesteś na diecie. Paraty z ghee są dla Radźwira. Jemu będą smakować. Ciociu, proszę, nie rujnuj diety Radźwira. Nie chcę, żeby stał się tak gruby jak ty.